Tak jak przed drugim oraz trzecim sezonem, DICE zainicjowało ciąg zagadek, który ma wprowadzić nas fabularnie w następne rozszerzenie z szansą na zdobycie unikalnej nagrody. Po skrzyni z logiem czarnego rynku oraz poszukiwaniem głośników, tym razem deweloperzy przygotowali coś nieco bardziej kompleksowego, jednak trzeba słusznie stwierdzić, że nie jest to poziom znany z wielkich programów jak Masterman Easter Egg w BF1 czy Widmo w Battlefieldzie 4. Jednak osoby, które zechcą wziąć w nim udział, mogą odblokować pewien unikat. Wcześniej były to karty gracza czy zawieszka do broni, a tym razem jest to już pełnoprawny kamuflaż do Angela, którego nazwa wiąże się z wydarzeniami stojącymi za tłem sezonu czwartego. Jak zatem odblokować ów kamuflaż, a także z czym powiązany jest sam wielki wybuch, który wiralem krąży po social mediach? Tego dowiecie się w dzisiejszym materiale, a jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów ze świata Battlefielda, to zachęcam do subskrypcji kanału oraz oceny tego materiału. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Punktem początkowym jest mapa Szpica, na której musimy w pewnej kolejności dotrzeć do trzech radiostacji i wejść z nimi w interakcję. Już teraz zaznaczę, że pełny dokument ze zdjęciami poszczególnych lokacji znajdziecie w przypiętym komentarzu, a serwer, na którym chcecie zrobić easter egg, musi mieć możliwość zdobywania pełnego PD. Wystarczy zrobić własny, zwykły 64-osobowy serwer na podboju w portalu. Po aktywacji każdej radiostacji w angielskiej wersji językowej słychać odebrany sygnał. Polska wersja niestety nie zawiera dodatkowych efektów, tak jak to było podczas zagadki z głośnikami przed sezonem trzecim, ale podsumowanie fabularne omówię już w drugiej części filmu, tak aby poradnik pozostał w miarę linearny. Kolejnym przystankiem jest nomen omen port na manifestie. W trzech miejscach tym razem musimy aktywować trzy walkie-talkie, a następnie wysadzić trzy odbiorniki. Sęk w tym, że na mapie jest łącznie 9 potencjalnych miejsc z odbiornikami, więc należy zapoznać się dokładnie z mapką, o której mówiłem wcześniej. Po ostatnim wybuchu otrzymamy możliwość wejścia do kontenera znajdującego się na rubieżach mapy. W kontenerze tym razem od razu widać insygnia czarnego rynku, enigmatyczną aurę oraz, co najważniejsze dla nas, dysk z danymi, który musimy podnieść. Po odblokowaniu karty gracza przenosimy się na mapę Ekspozycja, gdzie jako specjalista RAO, i to jest warunek konieczny, musimy wylądować pod wieżą strażniczą, gdzie używając gadżetu Navina otworzymy skrzynkę.
Pojawi tam się kod Kingdoms oraz kod binarny. Jest on nam potrzebny do odblokowania kolejnego odbiornika. W obrębie kompleksu konferencyjnego dostępne są następnie punkty, które możemy włączyć lub pozostawić wyłączone. Kluczem do poprawnego rozwiązania jest unikalny dla każdego gracza kod, który znaleźliśmy w skrzynce. 0 oznacza, iż urządzenie nie powinno zostać aktywowane, a 1, że musimy naturalnie je włączyć. Na ekranie oraz w dokumencie znajduje się natomiast poprawne przypisanie słowa Kingdom do oznaczeń konkretnych punktów. Po poprawnym odtworzeniu sekwencji wracamy do głównego odbiornika i wchodząc z nim w interakcję otrzymamy kolejną kartę gracza. Ostatnim już przystankiem jest mapa Rozłam, gdzie czeka na nas kolejne walkie-talkie. Wywoła ono animację ze stopieniem się śniegu, z którego wyłoni się następnie skrzynka. Musimy z niej podnieść kolejny element oraz umieścić go na samej górze platformy wiertniczej we wskazanym miejscu. Na sam koniec po jego aktywacji odblokujemy zarówno ostatnią kartę gracza, jak i unikatowy skin do Angela, Srebrna Włócznia. Srebrna Włócznia jest natomiast kryptonimem operacji mającej na celu przywrócenie bezpatom czy też apatrydom szansy na życie. Kluczem do tego jest maszyna Shearwater, którą od samego początku chcą zdobyć wszystkie walczące strony konfliktu. Do tej pory wiedzieliśmy, że satelita, która spadła w Dosze, pozwoliła na odkrycie możliwości tego sprzętu, a szturm na tajną bazę wojskową w Kanadzie pozwolił na zdobycie wskazówek do poprawnej aktywacji Shearwater. Tych wszystkich poczynań dokonał jeden z przywódców bezpatów, jakim do tej pory był człowiek o kryptonimie Oz. Z filmu krótkometrażowego opublikowanego ponad rok temu wiemy, że Oz wszedł w konflikt z dowódcą bezpatów ze statku Exodus, którym dowodził nasz stary znajomy Irish z Battlefielda 4. Niestety podczas walk zginął notabene inny znajomy z drużyny grabarzy, Pac, i od tej pory bezpaci zostali podzieleni na mały oddział okrętu Exodus współpracującego z USA oraz przeważające grono związane z Ozem. Przez sezon drugi towarzyszyliśmy bezpatom z Exodusu w przejęciu jednej z siedzib Czarnego Rynku, czyli organizacji handlującej wszelkiego rodzaju bronią oraz sprzętem ciężkim, współpracującej kiedyś z USA, a ówcześnie Ozem. Po zdobyciu informacji, iż jedna z fabryk firmy Nordvik zlokalizowanej w Szwecji podjęła się tajnej konstrukcji Shearwater, korpus bezpatów pod auspicjami USA ruszył do szturmu, którego mogliśmy doświadczyć w ramach wydarzenia w środku sezonu trzeciego. I teraz zaczynają nam się wydarzenia, których dowiedzieliśmy się w trakcie wykonania easter egga. Oz próbował skontaktować się z Irishem poprzez radiostację, chcąc udowodnić bezpatom z Exodusu, iż Shearwater nie jest bronią masowego rażenia, jak starał się przekazać szef amerykańskiej służby wywiadowczej CIA, niejaki pan Wolf, a szansą na zaprzestanie, a nawet cofnięcie wzrostu poziomu mórz i oceanów, tym samym przywracając wszystkim bezpatom możliwość zjednoczenia i przeciwstawienia się hegemonii mocarstw, w tym i USA, które cynicznie chciały wykorzystać trupę Irisha. W jednej z wiadomości możemy usłyszeć, iż Oz specjalnie spreparował swój nadajnik tak, aby Wolf myślał, że znaleźliśmy Oza w placówce Nordviku. Ostrzegł nas, że stanie się coś złego.
Chwilę później pojawił się ów wiralowy wybuch po posłaniu pocisku kierowanego, a tym samym OS potwierdził, że CIA chciało jedynie wykorzystać bezpatów do pozyskania mechanizmu Shearwater. Aby udowodnić nam, czym jest dokładnie ów Shearwater, musieliśmy otworzyć tajemniczy kontener. Dowiedziawszy się, iż jest to zbawienny dla bezpatów program Srebrna Włócznia, musieliśmy mu oczywiście pomóc. W tym celu należało wrócić do miejsca, w którym praktycznie wszystko się zaczęło, a więc na ekspozycję. To właśnie tutaj jeden z konstruktorów Shearwater, dr Worosz, współpracujący z Ozem, ukrył wcześniej podczas prac w bazie nadajniki, które należało aktywować do poprawnego funkcjonowania Shearwater. Wolf oczywiście dowiedział się o tym i obiecał, że zniszczy wszystkich, którzy zadarli z Ameryką i jej sojusznikami, mając na celu oczywiście Exodus Iricha. Dzięki pomocy szefa Nordwiku Bergmana w zmyleniu Amerykanów oraz eskorcie okrętu nowej specjalistki z nadchodzącego sezonu pani Kamili Blasko, dopłynęliśmy do Ziemi Królowej Maud, gdzie Oz podał nam dane lokacji, do której ma zmierzać z eskortą Impavido pani Blasco. Dzięki opisowi mapy Flashpoint wiemy, że ośrodek ten jest centrum bioróżnorodności, stanowiąc zresztą idealną przykrywkę pod operację Srebrna Włócznia, która przywróci bezpatom miejsce do spokojnego życia. Zanim jednak to wszystko się ziści, należy zmierzyć się z Amerykanami w trakcie batalii, którą obserwujemy notabene już na samym zwiastunie. Tym bardziej pokazuje to, jak mimo wszystko konsekwentna i w miarę spójna przez cały okres od premiery pozostawała fabuła, której nie mieliśmy tak namacalnie w postaci kampanii single player. Oczywiście można by jej zarzucić wiele błędów, nieścisłości, niedopowiedzeń itd., ale mimo wszystko dobrze, że powstaje jako uzupełnienie tego, co ma miejsce na polu walki. Zobaczymy zatem, co przyniesie sezon 5, który również ma być według słów deweloperów kontynuacją fabuły. Wtedy też dowiemy się zapewne, jak skończyła się batalia w RPA. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, a z mojej strony to już wszystko na dzisiaj. Dzięki serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!